Pisząc maturę z matematyki, masz pod ręką potężne narzędzie, które samo w sobie pozwoli Ci zwiększyć Twój wynik. Karta wzorów. Wielka 30-stronicowa księga, z której możesz dowiedzieć się większości rzeczy, które potrzebujesz nawet w trakcie samego egzaminu. Tylko właśnie, jako iż jest ona całkiem obszerna i pełna matematycznego slangu, to musisz wiedzieć, gdzie i czego szukać, a co ważniejsze, jak potem przekuć tą wiedzę, którą przeczytałeś, w darmowe punkty na egzaminie. Dlatego w tym materiale pokażę Ci, co w niej jest, przejdziemy sobie dział po dziale i pokażę Ci, co może Ci się z tego przydać, na co najlepiej od razu nie patrzeć i jak skorzystać z tej karty na maturze. Zaczynając, mamy spis treści i z tym spisem treści warto się zapoznać, żeby potem wiedzieć, gdzie czego szukamy. Na początku mamy jakieś wartości bezwzględne, potęgi, logarytmy i tak dalej. Na maturze potrzebne jest to, żeby jak najszybciej znaleźć i wiedzieć, w którym dziale czego szukać. No i tak jak mówiłem, jest tu wiele bezsensownych rzeczy, na przykład jak wartość bezwzględna. Mamy tutaj cały dział, który jedyne, do czego mógłby się przydać, to do tego, żeby wytłumaczyć nam, czym jest wartość bezwzględna. Ale każdy powinien to wiedzieć. Wartość bezwzględna, czyli dwie takie kreski. Działa tak, że jeżeli liczba jest dodatnia, to zostaje dodatnia, a jeżeli jest ujemna, to minus po prostu ucinamy. Tyle. Potem mamy potęgi i pierwiastki i to jest już miejsce, które może nam się przydać. Jeżeli zobaczymy jakiekolwiek zadanie z pierwiastków albo potęg i nie wiemy, jakie powinniśmy zrobić, to poszukajmy tutaj naszego przykładu. Na początku mamy czyste definicje, ale potem niżej mamy już właśnie prawa działań na potęgach. I fajnie, że są one wszystkie tutaj w takim eleganckim prostokąciku. Zobaczmy, jak to wykorzystać w zadaniu. Mamy tutaj potęgi. No i powiedzmy, że nie wiemy, co robimy. Nie wiemy, czym jest na przykład 2 do minus pierwszej. Dlatego patrzymy tutaj na jakąś sytuację. Tutaj mamy jakieś minus n. No my wiemy, że to jest właśnie liczba ujemna. No i tutaj widzimy, że mamy jakieś a do minus n, że to jest jakieś 1 przez a do n. No i spoko. Teraz nam się przypomina, że na dobrą sprawę możemy to zamienić na jedną drugą. No i teraz może gdzieś nam się przypomni, że ktoś mówił, że jeżeli mamy 32, no to to jest przecież 2 do potęgi którejś, bo kiedyś grałeś w taką grę i kojarzysz, że było tam 32. Więc liczysz 2, 4, 8, 16, 32. To jest 2 do piątej. Czyli 32 to będzie 2 do piątej i tutaj mamy nawiasik i wychodzi nam, że to jest dalej jeszcze do 3 piątych. No i potem mamy liczbę podniesioną do jakiejś potęgi i potem do jakiejś potęgi. Co z tym robimy? No szukamy odpowiedzi właśnie w karcie wzorów. Widzimy, że tutaj mamy podniesienie do jednej potęgi i do drugiej i że w takiej sytuacji trzeba te wykładniki przemnożyć. I będziemy mieli jedną drugą. Tutaj przemnożymy wykładniki. Mamy 5 razy 3 piąte. No i dobrze już wiemy, że to 5 5 się skróci, będzie po prostu 2 do trzeciej. No 2 do trzeciej to już jest 8, pomnożone razy 1 druga, to jest jak podzielić na 2, czyli po prostu będzie 4. No i jest to odpowiedź D. I w ten sposób z kartą wzorów rozwiązywaliśmy to zadanie. Oczywiście, gdybyśmy nie mieli zielonego pojęcia, co tu robić, mogło być ciężko, ale jeżeli gdzieś tam kiedyś coś o czymś takim usłyszeliśmy i coś tam dzwoni w którymś kościele, ale jeszcze nie wiemy w którym, no to tutaj sprawdzasz kartę wzorów raz, dwa, trzy, no i już wszystko wiesz. Dlatego trzeba wiedzieć, jak tą kartę wzorów używać, No i warto mieć też jakieś podstawy. A jeżeli chcesz się dowiedzieć wszystkich podstaw, wszystkich takich rzeczy, które pomogą Ci zdać maturę, no to zapraszam na stronę maturazlewusem.pl. Tam macie 8-godzinny kurs z wytłumaczonym każdym działem po kolei i sprawi to tyle, że będziecie mogli dobrze się przygotować do matury, no ale przede wszystkim będziecie mieli pojęcie, że takie rzeczy można robić i gdzie ich właśnie szukać. No i idąc dalej, tutaj oczywiście mamy wszystkie prawa działań na potęgach, no i potem analogicznie jest to samo z logarytmami. Gdybyś zapomniał, czym jest logarytm, to masz tutaj ładnie wytłumaczone, że logarytm a z liczby b jest równy c, gdy a podniesione do c daje nam b. Fajnie, spoko, nam to mówi. No i mamy tutaj wszystkie kolejne prawa działań na logarytmach. Wiemy, że jeżeli dodajemy dwa logarytmy, to koniec końców te liczby się mnoży, że jeżeli odejmujemy, to je się dzieli. Mamy tutaj jeszcze prawo zmiany podstawy, no ale zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. No i to zadanie już nawet małpa jest w stanie rozwiązać z kartą wzorów. Patrz tutaj, masz logarytm o tej samej podstawie i dodajesz te same logarytmy. Wchodzisz do karty wzorów, szukasz, dodawanie logarytmu. Dwa logarytmy dodajemy. Jest ta sama liczba w podstawie? Jest. Co się wtedy robi? Mnoży się jedno i mnoży się drugie. No to wychodzi, że mamy tą samą podstawę. 3 drugie przemnożone razy 2 dziewiąte. 2 się z 2 skraca, 3 z 9 też się skraca i zostaje nam koniec końców logarytm o podstawie 3 z 1 trzeciej. No i teraz zastanawiasz się, ile to w takim razie będzie. Szukamy dalej. To prawda, ciężko jest coś tu znaleźć, no ale pamiętajmy o definicji. Taki logarytm znaczy, że a do c jest równe b. Czyli zastanówmy się, do której potęgi muszę podnieść 3, żeby wyszła 1 trzecia. Więc sprawdźmy sobie wszystkie odpowiedzi. Tu mamy jakiś logarytm, 3 podniesione do jakiegoś logarytmu dałoby nam coś dziwnego, na pewno nie 1 trzecią, więc to możemy sobie odrzucić. To też możemy sobie odrzucić. 3 do minus pierwszej. Sprawdzamy analogicznie znowu karta wzorów. Tutaj mamy potęgi. Potęga ujemna, czyli jeżeli tu mamy 3, tu będziemy mieli minus 1, to będziemy mieli 1 przez 3 do tej samej liczby bez minusa. I będziemy mieli 1 przez 3 do tej samej liczby bez minusa, czyli 3 pierwsze, czyli 3. No i to jest po prostu 1 trzecia. Czyli zgadza nam się z tym wszystkim, co mieliśmy wcześniej, więc to musi być odpowiedź C. Idąc dalej, czwarty dział. Silnia, współczynnik dwumianowy. Póki nie piszecie matury rozszerzonej, to nic z tego nie będzie Ci przydatne. Czym jest silnia? Raczej powinieneś wiedzieć, jak piszesz maturę. Symbol Newtona, w razie czego gdybyś zapomniał, możesz sobie znaleźć. Wzór dwumianowy Newtona, nie wiem, co on tu robi, nigdy raczej Ci się nie przyda. No i potem mamy wzory skróconego mnożenia. Tutaj, jeżeli tych wzorów nie pamiętamy, to one nam się elegancko przydadzą. Widzisz, że masz nawias podniesiony do kwadratu? Idziesz i zawsze tutaj sobie szukasz i patrzysz i podstawiasz jak debil. Znowu mamy kolejne zadanie. Zobacz na to. Jakaś liczba podniesiona do kwadratu. Czyli dajemy dwie liczby, podnosimy do kwadratu. Szukamy tego właśnie w karcie wzorów. Dochodzimy do faktu, że mamy dwie liczby dodane do siebie, podniesione do kwadratu. Czyli to będzie pierwszy, najpopularniejszy. No i teraz, jak debil, po prostu podstawiasz. Pierwszym będzie a do kwadratu, czyli 2 pierwiastek z 10 do kwadratu. Drugim będziemy mieli 2 razy 2 razy pierwiastek z 10 razy pierwiastek z 2. Potem będziemy mieli pierwiastek z 2 do kwadratu, 2 pierwiastek z 10 do kwadratu. No to już chyba będziemy wiedzieć, że to jest 4 razy pierwiastek z 10 do kwadratu, to jest po prostu 10, bo ten pierwiastek nam znika, czyli 40. Tutaj będziemy mieli 2 razy 2 to jest 4. Pierwiastek z 10 razy pierwiastek z 2, no to jeżeli mnożymy dwa pierwiastki, to to będzie wszystko pod jednym pierwiastkiem. No i pierwiastek z 2 do kwadratu, no pierwiastek z 2 do kwadratu daje nam po prostu 2. Czyli już widzimy, że to nam da 42 dać 4 pierwiastki z 20, czyli odpowiedź A i B nie pasuje. No i teraz zostają nam dwie odpowiedzi. Tu można by coś jeszcze z tego wyciągnąć, ale stwierdźmy, że nie wiemy, jak wyciągamy. No mamy 42 dać 4 pierwiastki z 5. Mamy 4 pierwiastki z 20, czyli to na pewno będzie trochę więcej nam tu wyszło niż jest tu, więc to możemy odrzucić. No i zostaje nam odpowiedź D. Proszę, zaznaczasz, zrobione. Jeszcze, jak nie wierzysz, możesz sobie to wziąć w kalkulator. 10 pierwiastek razy 2, 6,30. Zapisujemy 6,32, 2 pierwiastek, dodać 6,32, podnosisz do kwadratu, 59, 81. Czyli w tym momencie skreślasz sobie odpowiedź A i odpowiedź B, no i zastanawiasz się, czy to będzie ta, czy ta. Zapiszmy sobie w głowie 59, 81 i robisz 5 pierwiastek razy 8, dodać 42. Fajnie, wyszło nam 59 plus minus, czyli to jest dobrze. Tak też można. Potem, przechodząc dalej, mamy funkcję kwadratową. Widzimy, jak wygląda funkcja kwadratowa. Oczywiście na literkach. Na cyferkach to będzie Ci zawsze to przydatne, gdy będziesz widział albo taki wykres jakiejś paraboli, albo gdy będziesz widział w zadaniu x kwadrat. To wtedy szukasz tutaj. Musisz znaleźć wierzchołek funkcji? Pyk. Masz tutaj wzory. Zastanawiasz się, jak obliczyć miejsce zerowe właśnie takiej funkcji kwadratowej? No to też masz na to wzór. Wszystko mamy tutaj podane. Następnie mamy ciągi. I tutaj na pewno warto pamiętać, że jest tu wzór na sumę. Więc jeżeli masz gdzieś sumę ciągu, to szukasz po prostu tego. Tak samo, jeżeli masz trzy kolejne wyrazy ciągu, to też tutaj znajdziesz wszystkie podatne wzory. Ogólnie z ciągów jakiekolwiek zadanie się nie znajdzie, to tutaj znajdziesz każdy wzór potrzebny, który Ci się przyda. No i żeby nie było, że jestem gołosłowny, pierwsze lepsze zadanie z ciągów. Trzywyrazowy ciąg, mamy trzy kolejne wyrazy, jest arytmetyczny, gdy liczba m jest równa. No to idziemy na poszukiwania. Wzór na sumę początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego. No to nam się nie przyda. Dla sąsiednich wyrazów ciągu arytmetycznego prawdziwa jest równość. A n-1, a n plus 1, sąsiednie wyrazy, czyli wszystkie trzy obok siebie, no to to miałoby tutaj dużo sensu, więc może skorzystajmy z tego. Jeżeli to są trzy kolejne wyrazy, no to my wiemy, że to jest wyraz pierwszy, to jest wyraz drugi, to jest wyraz trzeci, a tu mamy sąsiednie wyrazy. Wyraz pierwszy z kolei, wyraz drugi z kolei i wyraz trzeci z kolei. Więc po prostu to sobie podstawiamy. Będziemy mieli wyraz drugi z kolei w takim razie, 4 plus 2m, to będzie równe wyrazowi pierwszemu, dodać wyraz drugi, to podzielić na 2. Teraz sobie po prostu to upraszczasz, 4 dodać 2m jest równe 6m przez 2, czyli po prostu 3m. No i wychodzi, że 4 równa się po prostu m, czyli m musi być równe d. Proszę. Dalej są tu już jakieś limy. Ty widzisz takie rzeczy pierwszy raz na oczy, no i tu już się powinieneś tak stwierdzić, okej, może to nie dla mnie, tego już nie potrzebuję. No to jest raczej, jeżeli tylko potrzebujesz na rozszerzenie, więc Od tego już się nie przejmuj. Schodzimy dalej, schodzimy dalej. Tutaj są jakieś granice, to też nas nie interesuje. No i mamy trygonometrię. Zastanawiasz się, czym jest sinus, czym jest kosinus i jak to działa w trójkącie? Tutaj też masz to wszystko opisane. Więc jeżeli byś zapomniał, jak wygląda sinus alfa, patrzysz na ten trójkąt i patrzysz, że tu masz A przez C. Tylko pamiętaj, żeby boki ci się zgadzały, bo jeżeli ja bym zamienił tutaj B z A, to nagle okazuje się, że sinus to będzie B przez C. Chodzi o bok, który jest naprzeciwko kąta i właśnie bok, który jest tutaj. Zjeżdżając dalej, mamy jakieś wykresy, mamy jakieś nie wiadomo co. To na podstawie nas nie interesuje, ale mamy tutaj mega sztuczkę z sinusem. Ten wzór przyda ci się w każdym praktycznie zadaniu na podstawie, jeżeli chodzi o trygonometrię. Wystarczy, że zobaczymy coś takiego. Mamy jakiś sinus alfa i pytanie jest o kosinus o tej samej nazwie. No my to widzimy, że jeżeli mamy jakiś sinus, dodamy do tego ten sam kosinus, to będziemy mieli równe 1. Więc my po prostu sobie podstawmy do tego, co mamy. Pierwiastek z 3 przez 4 podniesione do kwadratu, to jest równe kosinus kwadrat alfa, jest równe 1. Teraz elegancko to upraszczamy i wychodzi nam, że kosinus kwadrat musi być równy 13 szesnastych. Za tym idzie kosinus zwykły będzie równy pierwiastkowi 13 szesnastych, albo pamiętamy, że kosinus alfa musi być równy minus pierwiastek z 3 szesnastych, no bo jeżeli podnosimy jakąś liczbę do kwadratu i dostajemy jakąś liczbę, no to mamy do wyboru dwie, albo tą liczbę ujemną, albo tą liczbę dodatnią. No i mamy tutaj jeszcze ważną informację, że kąt alfa jest rozwarty. Ktoś to podkreślił. Jeżeli to podkreślili, to znaczy, że jest to jakaś ważna informacja. A my mamy zagwózdkę, czy to jest wartość ujemna, czy wartość dodatnia. Więc wejdźmy i poszukajmy tutaj dalej, co tam piszą o kosinusach. Kosinus w trójkącie prostokątnym jest ostry. My mamy trójkąt rozwarty, czyli to by nas nie interesowało. Mamy tutaj jakiś wzór, mamy wzór funkcji sinus, mamy wzór funkcji kosinus. To czym jest kąt rozwarty? Co to są za pi? No to nam tutaj może nie pomoże. Tutaj mamy jakieś kąty, ale to są kąty ostre. To nas nie interesuje. Tutaj mamy jeszcze dalej jakieś 10 tysięcy innych różnych wzorów. No i jest to problem, bo nic nam to nie daje. Ale na ostatniej stronie mamy wartości wszystkich sinusów i kosinusów. No niestety tutaj mamy też wartości tylko do 90 stopni, tylko kątów ostrych. Ale jak zobaczymy na kosinusa, on zaczyna się od 1 i patrzcie, że potem spada, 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 spada i na 90 stopniach jest równy 0. Mamy tutaj wszystkie te wartości w tej tabelce są dodatnie. Więc na chłopski rozum, jeżeli ten kosinus cały czas spadał, no to jeżeli kąt jest rozwarty, to pewnie będzie ujemny. Więc dajmy odpowiedź ujemną. No i tak, kosinus od 90 stopni do 270 jest ujemny. To się zgadza. Na chłopski rozum mogliśmy to wykminić. No i zjeżdżamy dalej. Zjeżdżamy dalej. Tu mamy właśnie tabelkę i mamy ładne wartości. Więc jeżeli gdzieś będziesz potrzebował kosinusa albo sinusa któregoś z tych kątów, to wchodzisz tu i tu masz wszystko podpisane. Mamy potem jeszcze jakieś dziwne zależności z sinusami i kosinusami. Tym się raczej nie przejmujemy, ale gdybyśmy zobaczyli, że jest dodawanie sinusów w środku nawiasu, no to skorzystajmy z tego. Kolejne jakieś dziwne wzory. Tutaj mamy jakieś kolejne wzory dziwne. Mamy jakiś kosinus 180 minus alfa.
Moglibyśmy tutaj dojść do tego, że w ten sposób kosinus też będzie ujemny. Gdybyśmy dodawali dwa sinusy albo odejmowali dwa kosinusy, to też mamy wzory. To prawda, to się przyda tylko na rozszerzeniu. No i przechodzimy do planimetrii. Na to w ogóle sobie nie musisz patrzeć. Twierdzenie Pitagorasa raczej znasz. Twierdzenie sinusów nie będzie Ci potrzebne. Jeżeli gdzieś pojawiłoby się twierdzenie kosinusów, to tutaj też je znajdziesz. Jeżeli będziesz musiał obliczyć kosinus jakiegoś kąta w trójkącie, twierdzenie kosinusów tu je masz, wypisane dla każdego boku. Jeżeli potrzebowałbyś gdzieś pola trójkąta, to tu masz wszystkie możliwe wzory na pole trójkąta. Chociaż co do zasady, jedyny, który Ci się przyda, to ten 1 druga a razy h, ewentualnie 1 druga a razy b razy sinus kąta. Dalej mamy jakieś dziwne, niepotrzebne nam informacje. Trójkąt równoboczny. Jeżeli pojawi się gdzieś trójkąt równoboczny i potrzebujesz obliczyć jego właśnie wysokość albo pole, to tutaj też będziesz miał na to wzór. Dalej cechy przystawania trójkątów i cechy podobieństwa trójkątów. Nie będzie Ci to raczej potrzebne, ale gdyby się gdzieś znalazło zadanie i byś zobaczył podobieństwo trójkątów, a nie masz zielonego pojęcia, co to jest, to wchodzisz tutaj i szukasz. Podobieństwo bok, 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 to znaczy, że długości jednego trójkąta do drugiego są proporcjonalne i nawet mamy podpisane, jak to wygląda. Dalej 10 tysięcy jakichś niepotrzebnych twierdzeń, podstawowe wzory na koło, ewentualnie gdybyś nie wiedział, jak działają kąty w okręgu, to tutaj też to masz napisane, chociaż wydaje mi się, że to są wszystko wiadomości, które możesz bardzo szybko przyswoić, oglądając parę filmików na YouTubie, a jak już tu trafiłeś, to raczej gdzieś tam sobie dasz do tego rady. I potem może ewentualnie, żeby sobie sprawdzić, który kąt był większy, czy ten na środku, czy ten właśnie na zewnątrz. Jakieś bardziej rozszerzone twierdzenia, jeszcze bardziej rozszerzone twierdzenia. Wzór na pole jakiegokolwiek czworokąta, jeżeli byś zapomniał, jak wygląda, to tutaj też go znajdziesz. Okręgi opisane to na podstawie nie jest potrzebne. Gdybyś na geometrii analitycznej potrzebował obliczyć długość odcinka, to możesz skorzystać z tego tutaj wzoru i podstawić wszystkie te współrzędne właśnie sobie do wzoru. Można też tak zrobić, jeżeli potrzebujesz znaleźć środek odcinka. Tutaj też znajdziesz wzór na środek odcinka. Równanie kierunkowej prostej to nie będzie Ci za bardzo potrzebne, z tego nic nie wyciągniesz. Potem równanie prostych. Gdybyś na przykład musiał znaleźć prostą, która przechodzi przez dwa punkty, to tutaj możesz też coś takiego poszukać. Więc jeżeli nie wiesz, co tutaj się dzieje i co robić, to szukasz, czy tu może coś znajdziesz i jakoś sobie podstawisz. Masz pytanie, kiedy dwie proste są równoległe, a nie pamiętasz za chuj, kiedy to było, tutaj też znajdziesz, że dwie proste, które wyglądają tak, są prostopadłe, gdy a1 razy a2 jest równe minus 1, a są równoległe, gdy a1 i a2 jest sobie równe. Zastanawiasz się, jak wygląda równanie okręgu i czy był to jakiś r kwadrat, czy nie, i jak to wyglądało i jak należy podstawić a i b. Tutaj też to znajdziesz. Potem jakieś wektory, przekształcenie geometryczne, to Cię nie będzie interesować w ogóle. Środek ciężkości trójkąta też nie, to są jakieś czary mary na rozszerzenie. Tutaj to w ogóle już niczego tajnego się nie dowiesz, no chyba żebyś nie wiedział, jak obliczyć pole prostopadłościanu albo jego objętość, czy jakiejkolwiek innej bryły, ale gdyby trzeba to było i nie pamiętasz tych wzorów, to one też wszystkie tu są, na każdą figurę. Kombinatoryka, tu bym w ogóle nie zaglądał, bo jeżeli nie umiesz tego zrobić sam, to raczej nie będziesz wiedzieć, co to znaczy, czytając te dziwne nazwy, których nikt i tak do końca nie zna. Rachunek prawdopodobieństwa analogicznie, więc tutaj odpuszczamy to, nie zaglądamy tutaj nawet. Statystyka też raczej się nie przyda, bo każdy chyba wie, jak policzyć średnią arytmetyczną. Potem mamy jakąś medianę, wariancję, odchylenie standardowe, pochodne i na samym końcu właśnie ta tablica trygonometryczna. I to tyle. Pochodne niepotrzebne, jeżeli nie piszesz rozszerzenia, a jeżeli piszesz, to masz tutaj wszystkie wzory, więc nie musisz się niczego na pamięć uczyć, więc elegancko. I tak właśnie wygląda karta wzorów. Tak najlepiej z niej korzystać. Trzeba wiedzieć, gdzie co jest. Mam nadzieję, że ten odcinek trochę to wyjaśnił. No i na samym końcu powiem tyle, że jeżeli już zrobiłeś wszystko, sprawdziłeś sobie, są jakieś zadania, w których nie masz pojęcia, co robić, no to przejrzyj sobie i tak całą tą kartę wzorów, może coś znajdziesz. Może na przykład nie wiedziałeś, czym jest mediana i tutaj sobie przeczytasz, bo znajdziesz to trudne słowo. Może dostaniesz jakiegoś olśnienia, może znajdziesz jakiś wzór, który nie do końca jest potrzebny w zadaniu, ale przypadkiem zastosujesz go tak, że wyjdzie ci dobra odpowiedź. Na pewno warto próbować. No i to tyle. Cześć!